Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Witam Cię, Karolina. Jesteśmy po treningu. Trening dzisiaj okrojony z zawodników, bo jest Łukasz, jest Kamil Latusek i jesteś Ty i trener. Co dzisiaj robiliście na treningu?
No dzisiaj to tak głównie tarcze, o, bardziej ten trening był pod chłopaków, bo oni mają zawody. Ja e, zrobiłem trochę tarczy i później tak worek sobie weszłam na worku, trenowałem tak dłuższy trening, a to bardziej był pod Łukasza i pod Kamila trening.
Dla Łukasza i Kamila ten weekend będzie decydujący, dlatego że um, Latusek przygotowuje się do Mistrzostw Okręgu Lubelskiego, a Łukasz Maciec do swojej kolejnej walki. No to rozmawiajmy o Łukaszu, bo jest on dosyć ważną osobą i ciekawe zapowiada się ta najbliższa jego walka. Przypomnijmy, że przeciwnik mu się zmienił.
No tak, Łukasz miał wcześniej mieć innego Białorusina, jednak coś tam jakąś ma kontuzję, zmienili mu. Też z tego co wiem, to ten chłopak był bardzo dobrym amatorem, mistrz Europy, dwa razy na Igrzyskach Olimpijskich, naprawdę bardzo doświadczony zawodnik, także tutaj się nie sugerujmy tym, że on ma dziesięć walk yy, i chyba cztery przegrane i sześć przed czasem, tam, także myślę, że to się nie ma co sugerować, to bardzo doświadczony zawodnik, także też nie będzie miał łatwo.
Pomimo tego, że w amatorstwie osiągnął dosyć dużo, w zawodowstwie jeszcze nie aż tak wiele miał walk, jak wspomniałaś, no to jednak trzeba brać pod uwagę jego możliwości, bo no pięści ma od boksowania to dosyć dobre.
No ja myślę, że no, tak jak mówię, to jest bardzo doświadczony zawodnik i, i myślę, że tu nie będzie miał lekko Łukasz z nim też.
No ale co, jak z tego co widzisz prezentuje się forma Łukasza?
No ja myślę, że, no, że Łukasz w dobrej jest formie, także to wszystko zobaczymy w sobotę, bo nieraz jest tak, że jest dobrze, dobrze, a w ringu jakoś tak nie wychodzi. Także ja myślę, że Łukasz jest w dobrej formie.
Karolina, nie będzie cię chyba w mm, Suwałkach razem z Łukaszem, razem z trenerem.
No nie, raczej mi nie będzie, bo tam y, trener Pasiak mówił, że y, załatwi mi zawodniczkę, ale jednak mi jakoś nie załatwili. No i muszę zostać z chłopakami przy mistrzostwach okręgu.
Czyli tak jak w tamtym roku pomożesz chłopakom mm, w dużo większej grupie niż w tamtym roku w Chełmie, gdzie odbyły się Mistrzostwa Okręgu Lubelskiego. W tym roku wystąpił, wystąpi aż piętnastu zawodników, to jest sporo.
No to cieszy, że właśnie, że jest, wzrasta liczba tych naszych zawodników. Zobaczymy, jak się zaprezentujemy w tym roku. Myślę, że chłopak, chłopcy też są dobrze przygotowani. Zobaczymy właśnie tutaj ten weekend, wszystko zweryfikuje.
Karolina, twój ostatni pojedynek był w meczu z Włoszkami. Co teraz cię czeka? Jakie e, następne zawody?
No teraz najbliższy zawód to Mistrzostwa Polski, tak mi się wydaje, bo już wcześniej to chyba nie mamy nic. Nie, to trener Pasiak będzie dzwonił, jeśli coś będzie, to będzie dzwonił, dawał znać. Ale naj, najbliższy chyba to Mistrzostwa Polski są w Grudziądzu.
Ale ty dalej trenujesz, jesteś w formie, więc nic, e, że tak powiem, luźniej nie traktujesz.
To znaczy, no czy w formie, ja, ja no, trenuję po to, żeby mieć formę, a forma to zawsze zawody formę weryfikują.
Karolina, dzięki za rozmowę i powodzenia.
No dziękuję, pozdrawiam.